No witam. Kelthuz w swojej ostatniej audycji Co mi daje raka ponownie odnosi się do mojego podcastu. Jako że kielecki śmieszko Grajek przeinacza parę moich wypowiedzi i wysuwa pewne próby ripost, więc wypadałoby się do nich ustosunkować. Co też czynię. Po pierwsze, nie odniósł się do drugiej części mojego zaorania antynatalizmu, argumentując to, że niby się nie zapoznał. Cwany wybieg. W tej sprawie piłeczka jest dalej po twojej stronie, Kelkuc. Po drugie, nie atakowałem randystycznej koncepcji etyki, jaka by ona tam nie była, tylko twoją osobistą, keltuzową. Podałem pewne uproszczone, spolaryzowane stanowiska etyczne, do których ty się odwołujesz naprzemiennie, w zależności od tego, jak ci wygodnie. Nie podoba ci się perspektywa płodzenia dzieci, wychowywania ich i tak dalej. Presto, cel nie uświęca środków, bo dzieci nie mogą być środkiem do szczęścia swoich rodziców. Uważam, że poseł Przemek będzie skutecznie promował idee wolnościowe. Presto, cel uświęca środki, bo wykorzystywanie ludzi, intrygi, manipulacje są okej. W końcu chcącemu nie dzieje się krzywda. Młoda Karyna zdobywa popularność swoim tyłkiem. Das ist verboten, ona jest tępa i nie ma rikczu. Presto, cel nie uświęca środków. Nie można wykorzystywać swojego ciała dla zdobywania popularności w polityce, bo człowiek nie może być środkiem do celu. Więc tu nawet nie chodzi o niekonsekwencje u twojej filozoficznej guru, co u ciebie, mistrzu stali. Okej, a teraz sprawa meta- obiektywizmu metafizycznego. Zacznijmy od zacytowania dwóch pierwszych filarów filozofii Ayn Rand, które się do tego odnoszą. Rzeczywistość istnieje jako obiektywny absolut. Rzeczy to rzeczy, niezależnie od naszych uczuć, życzeń, nadziei czy obaw. Rozum, w nawiasie umiejętność identyfikacji i kojarzenia informacji dostarczonych przez zmysły, jest jedynym dostępnym człowiekowi narzędziem poznawania rzeczywistości, jego jedynym źródłem wiedzy, jego jedynym motywem działania i podstawowym sposobem przetrwania. Koniec cytatu. Podchodząc całościowo do tych punktów, trzeba podkreślić, że rozum, jakkolwiek absolutnie doskonały by nie był, to diabeł tkwi w szczegółach. A tym szczegółem są owe dostarczające informacji zmysły. O wadliwości poznania zmysłowego, o wszelkich złudzeniach, którym owe zmysły ulegają, oraz o różnicach między poznaniem zmysłowym a rozumowym napisano całe traktaty filozoficzne. Polecam takich klasyków jak Sextus Empiryk, Kartezjusz czy empirycy brytyjscy, John Locke, George Berkeley i David Hume.
Postęp w nauce tego nie zmienia, bo nawet mając specjalistyczne przyrządy do pozyskiwania informacji, jak teleskopy, spektrometry, wielkie zderzacze cząstek, to wciąż pozyskujemy dopiero pewne nieprzetworzone dane, do których ludzki umysł musi się odnieść. A często parametry je opisujące są na tyle skomplikowane, że nawet naukowiec przyjmuje je jako prawdziwe na wiarę. Sposoby uznawania twierdzeń na podstawie danych empirycznych są często bardzo umowne, a od konwencjonalizmu do obiektywizmu droga daleka. Z kolei to, co Rand proponuje w metafizyce, jest de facto pewną formą materializmu, a wręcz jakiegoś materialistycznego panteizmu, gdyż świat, będąc według niej absolutem, jest przyczyną sam dla siebie, a więc i człowiek wraz z rozumem jest częścią tego absolutu, skoro nic poza światem nie istnieje. Świat, ludzie, świadomość, absolut, wszystko się zlewa w całość. W takim monistycznym świecie, rodem ze Spinozy, wszystko wyłania się samoistnie z owego materialnego absolutu, więc i rozum, i wszystkie procesy w nim zachodzące są natury materialnej. Czy rozum może posiadać w takim układzie wystarczającą autonomię wobec świata, by postępować w sposób niezależny od praw natury? Czyż nie jest całkowicie determinowany prawami natury? Może byś się odniósł do kwestii istnienia wolnej woli u Rand i tego, jak ewentualnie ją uzasadnia, mając taki obraz świata. Czy racjonalny egoizm według niej jest zgodny z naturą, czy jej wbrew? Tak na marginesie, to z tychże punktów również nie wynika uzasadnienie antynatalizmu, bowiem materia jest jaka jest, nic jej nie różnicuje i nie wynika z tego, że rozum i wynika z tego, że rozum też należy do świata materii. Skoro rozum jest materialny, to równy w doskonałości, jak i w niedoskonałości z wszystkimi innymi rzeczami, a więc tworzenie nowych rzeczy, to znaczy nowych umysłów w opakowaniu nowych dzieci, jest ambiwalentne względem świata. Natomiast jeśli chodzi o apologię Wiplera w wykonaniu kieleckiego śmieszkograjka, to sprowadza się ona do tego, że polityka to ściek, ja nie lubię takiej polityki, ale Wipler sobie w tym ścieku radzi lepiej niż betoniarze z K N P. I może to właśnie jemu uda się promować skutecznie rozwiązania wolnościowe. Ergo miał prawo rozwalić K N P w tym celu, bo przekonał Korwina, by poszedł z nim, a K N P to była tylko przystawka do Korwina. No spoko. Parę spraw. K N P i Korwin stanowiły w miarę spójny tandem, przynajmniej przy okazji eurowyborów. Połączeniem medialnego show Korwina i Kucerii z bardziej spokojnym i merytorycznym obliczem reszty partii Stanowiły elementy, które moim zdaniem się dopełniały, a nie zlewały w jedno. Wipler zrobił później z Korwina Bożka, Kuce i Karyny dowartościował ponad pozostałych przyzwoicie prezentujących się wingmanów Korwina. Podział zostawił sprawną medialnie, ale płytką merytorycznie kucosferę z Korwą i Wiplerem w jednym obozie, a merytoryczną bazę wyrzucił poza margines. Partia Korwin strukturalnie to taki liberalny kinder PiS. I właśnie na przebudówkę PiSu jest ten projekt robiony. Nie bez kozery kluczowe regiony są obstawiane wiernymi, acz miernymi pretorianami Wiplera, aby w razie czego byli posłuszni w przypadku wejścia do Sejmu, albo żeby ich łatwo można było zastąpić kolegami Wiplera pokroju posłów Hoffmana, Jagiełły czy Gibały. To właśnie szykowany transfer Gibały, ex-P O, ex-ruch Palikota do nowej partii jest raczej powodem wycofania Karyny Banasik. Głupia to ona pewnie jest, ale nie ze względów przedstawionych w, ost- w ostatniej twojej audycji, tylko dlatego, że zrobiła krecią robotę dla Wiplera w ramach małopolskich struktur K N P. Po to, by jej chłopak Kondzio Berkowicz znowu był dwójką, ale taki już Karyn los. Jeśli będzie się buntować, to zastęp kuców i kucynek czeka zapewne w kolejce, by zastąpić ją na stanowisku asystenta w eksterytorialnym biurze poselskim posła Przemka w Krakowie. Jeśli nawet Wipler z osobliwą trzódką jakimś cudem wejdzie do Sejmu, to szanse na to, że przeforsuje cokolwiek wolnościowego, są znikome. Albo stanie się junior partnerem PiS i wówczas o realizacji czegokolwiek można sobie pomarzyć, albo spadnie do głębokiej opozycji i skończy jak Palikot. Ale raczej tu, no, <clears throat> ale raczej tu o nic więcej niż o wejście do Sejmu i o pozyskanie subwencji budżetowej nie chodzi. No sorry, partia budowana na zasadzie partii głównego ścieku i gry według tych samych zasad siłą rzeczy przegrywa z większymi graczami. Szczerze to moim zdaniem Palikot w dwa tysiące jedenastym roku był bardziej wiarygodny dla przeciętnego wolnościowca, jako ktoś, kto wdroży rozwiązania mu bliskie, niż obecnie Wipler. Palikot był co prawda skandalistą, ale przy okazji biznesmenem, milionerem, elokwentnym mecenasem kultury, próbował budować przyjazne państwo, ale go blokowali. W dodatku swoją partię budował od zera. Wipler z kolei jest zadłużonym po uszy, niezbyt e, roz, ro, niezbyt gramotnym graczem gier komputerowych, no co prawda prawnikiem, weteranem kilku różnych partii i organizacji, z których to był zazwyczaj wyrzucany lub zmuszany do odejścia i który budując nową partię pozyskał właściwie tylko działaczy K N P. Nie wciągnął do koalicji żadnych sensownych innych środowisk, bo sam wiesz, że Partia Libertariańska i Waldemar Deska to żart. Ten projekt moim zdaniem nie jest w stanie realizować skromnych celów, które założyłeś, a działając jak partia głównego ścieku nie ma szans starcia, w starciu z kimkolwiek poza planktonem, bo zawsze będzie ktoś z większym portfelem, kto tych cyników w razie potrzeby sobie po prostu kupi. Być może jest to jedyna partia wolnościowa, która swoim płytkim śmieszko-liberalizmem jest w stanie przebić się do Sejmu. A jeśli tak faktycznie jest, to wolę w ogóle zbastować i bądź to budować alternatywę polityczną długoterminową poza Sejmem, lub w ogóle wycofać się z polityki i komentować kuco i knyposferę z pozycji mojego bieda vloga. No to ciao!